7 marca w hali widowiskowo-sportowej w Ropczycach rozegrano finał diecezjalnych Mistrzostw Katolickich Stowarzyszeń Młodzieży w piłkę siatkową. Wzięli w nich udział zwycięzcy eliminacji przeprowadzonych w Czudcu, Kolbuszowej i Gorlicach. Diecezjalne Mistrzostwa KSM w piłce siatkowej organizowane są już od wielu lat. Biorą w nich udział drużyny katolickich stowarzyszeń młodzieży działających na terenie diecezji rzeszowskiej.
Jedną z płaszczyzn naszej działalności jest właśnie działalność sportowa, dlatego co roku organizujemy taki turniej w piłkę siatkową, też w celu realizacji naszej zasady, która właśnie brzmi, że dbamy o zdrowie i rozwój fizyczny.
Finał turnieju poprzedzony był eliminacjami.
W sumie turniej to zaczęliśmy już tydzień temu. Tydzień temu odbyły się eliminacje, które były w trzech miejscach: w Gorlicach, w Kolbuszowej i w Czudcu. Zgłosiło się aż 44 drużyny, dlatego musieliśmy właśnie to podzielić na miejsca, żeby przyszło to sprawnie. Do finału przedostały się 12 drużyn, 6 drużyn żeńskich i 6 męskich. I właśnie dzisiaj widzimy się tutaj na finale w Ropczycach.
W czasie rozgrywek stoczono wiele zaciętych pojedynków, wszystko jednak przebiegało w duchu przyjaźni i zasady fair play. Chodziło przede wszystkim o integrację.
Bardzo pozytywnie. To nastawienie jest też wszystkich drużyn do siebie, bez agresji takiej, sportowa rywalizacja po prostu.
Uważam, że jest to naprawdę super pomysł, bo nie tylko poprzez modlitwę możemy się integrować, a także podczas gry po prostu.
Jak się dzisiaj grało?
Super.
Jeszcze przed nami ostatni mecz, już o finał. Mamy nadzieję, że pójdzie pozytywnie.
Nadrzędnym celem katolickich stowarzyszeń młodzieży jest indywidualna przemiana jej członków, a także całego otoczenia w oparciu o wartości chrześcijańskie.
KSM to jest Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży, które gromadzi właśnie młodzież w wieku od 14 do 30 lat, gdzie właśnie na wielu płaszczyznach mogą się rozwijać, czy to na płaszczyźnie religijnej, kulturalnej, społecznej, czy też nawet na sportowej.
KSM to dla wielu młodych ludzi najpiękniejsza przygoda w dotychczasowym życiu. Tam nawiązują prawdziwe przyjaźnie, rozmawiają o swoich problemach i dylematach, także rozwijają swoje pasje.
Jest to naprawdę super pomysł integracji. No, można poznać dużo wspaniałych ludzi, można dużo ciekawych rzeczy się dowiedzieć, także myślę, że naprawdę warto dołączyć.
Można się rozwijać, także formuje się w KSM-ie, to też jest takie super. Dowiadujemy się dużo nowych rzeczy, poznajemy dużo nowych ludzi, znajomych, także przyjaciół i to wiemy, że to będzie na długie lata.
Jak wyglądają wasze spotkania?
No to w oddziałowe spotkania przychodzimy w czwartek, spotykamy, zaczynamy od mszy świętej. Po mszy świętej spotykamy się na salkę i tam no, zależy, co mamy zaplanowane. Czasem mamy jakieś spotkania tematyczne, czasem mamy spotkanie ze Słowem Bożym, ale jest też czas na integrację, gry i zabawy.
W diecezji rzeszowskiej funkcjonuje 80 parafialnych oddziałów KSM, to najwięcej w całej Polsce. Nagrody dla uczestników diecezjalnych mistrzostw KSM w piłce siatkowej ufundowali m.in. prezydent Rzeszowa, starosta rzeszowski oraz starosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego.